Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich, którzy to oglądają. Jest dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest księga, czytamy Księgę Rodzaju, jesteśmy w rozdziale trzydziestym drugim. I czytamy dzisiaj o, o tym, jak Jakub przygotowuje spotkanie z Ezawem. Potem następnie mm, mamy scenę walki z Bogiem, tuż właśnie przez, przed spotkaniem z Ezawem. To jest bardzo, no niedługi rozdział, ale bardzo istotny. Ta walka z Bogiem jest mm, bardzo ważnym elementem historii Jakuba. No i potem zmiana imienia. No dobra. Czytamy. Księga Rodzaju, rozdział trzydziesty drugi. Nazajutrz rano Laban ucałował swych wnuków i swe córki, pobłogosławił im i udał się w powrotną drogę do siebie. Jakub ruszył w dalszą drogę. A gdy go napotkali aniołowie Boga, ujrzawszy ich, rzekł: Jest to obóz Boży. Nazwał więc to miejsce Mahanaim. Stąd Jakub wyprawił przed sobą posłów do swego brata Ezawa, do ziemi Seir, czyli do kraju Edomu, dając im takie polecenie. Tak powiedzcie panu memu, Ezawowi. To mówi sługa twój Jakub. Przebywałem u Labana i aż do tego czasu byłem nieobecny. Nabyłem sobie woły, osły, trzodę, sługi i niewolnice. Pragnę więc przez posłów oznajmić o tym tobie, panie mój, abyś mnie darzył życzliwością. Posłowie wrócili z taką wiadomością: Szliśmy do twego brata Ezawa, ale on też już idzie na twoje spotkanie z czterystu ludźmi. Jakub przeraził się tak bardzo, że aż mu się serce ścisnęło. Podzielił więc ludzi, których miał przy sobie, drobne i większe bydło oraz wielbłądy na dwa obozy, myśląc sobie: jeśli Ezaw uderzy na jeden obóz i pobije go, przynajmniej drugi obóz ocaleje. A potem zaczął się modlić: Boże Abrahama i Boże ojca mego Izaaka, Panie, który mi nakazałeś, wróć do Twego kraju rodzinnego, gdzie będę Ci świadczył dobro. Jestem niegodny wszystkich łask i całej wierności, jakie nieustannie okazujesz Twemu słudze. Bo przecież tylko z laską w ręku przeprawiłem się kiedyś przez Jordan, a teraz mam dwa obozy Racz więc wybawić mnie z rąk brata mego Ezawa, gdyż lękam się go, aby gdy przyjdzie, nie zabił mnie i matek z dziećmi. Wszakże tyś powiedział, będę ci świadczył dobro i uczynię twe potomstwo tak licznym jak ziarnka piasku na brzegu morza, których nikt policzyć nie zdoła. A potem przenocował w tym miejscu i wziął z dobytku swego jako dar dla brata swego Ezawa dwieście kóz i dwadzieścia kozłów, dwieście owiec i dwadzieścia baranów, trzydzieści dojnych wielbłądzic wraz z ich źrebiętami, czterdzieści krów, dziesięć wołów, dwadzieścia oślic i dziesięć ośląt. I przekazał swym sługom każde stado oddzielnie, mówiąc: będziecie szli przede mną w odstępach między stadami. Pierwszemu zaś słudze nakazał: gdy cię spotka mój brat mój, Ezaw, i zapyta, czyim jesteś sługą, dokąd idziesz i czyje jest to, co jest przed tobą? Odpowiedz: sługi twego Jakuba. Jest to dar posłany panu memu Ezawowi, on zaś sam idzie za nami. To samo nakazał Jakub drugiemu, trzeciemu i wszystkim sługom, którzy mieli pędzić stada. To, co wam powiedziałem, będziecie mówili Ezawowi, gdy go spotkacie, dodając: sługa twój Jakub idzie tuż za nami. Myślał bowiem, przebłagam go darem, który mnie wyprzedzi, a gdy ja potem go zobaczę, może obejdzie się ze, ze mną łaskawie. Wysłał więc ów dar przed sobą, a sam postanowił spędzić noc w obozowisku. Ale jeszcze tej nocy wstał i zabrawszy obie swe żony, dwie ich niewolnice i jedenaścioro dzieci, przeprawił się przez bród potoku Jabok. A gdy ich przeprawił przez ten potok, przeniósł również na drugi brzeg to, co posiadał. Gdy zaś Jakub pozostał sam jeden, ktoś zmagał się z nim aż do wschodu jutrzenki. A widząc, że nie może go pokonać, dotknął jego stawu biodrowego i wywichnął Jakubowi ten staw podczas zmagania się z nim. A wreszcie rzekł: puść mnie, bo już wschodzi zorza. Jakub powiedział: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Wtedy tamten go zapytał: jakie masz imię? On zaś rzekł: Jakub. Powiedział: odtąd nie będziesz się zwał Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. Potem Jakub rzekł: powiedz mi proszę, jakie jest twe imię? Ale on odpowiedział: czemu pytasz mnie o imię? I pobłogosławił go na owym miejscu.
Jakub dał temu miejscu nazwę Penuel, mówiąc: mimo że widziałem Boga twarzą w twarz, jednak ocaliłem me życie. Słońce już wschodziło, gdy Jakub przechodził przez Penuel, utykając na nogę. Dlatego Izraelici nie jadają po dzień dzisiejszy ścięgna, które jest w stawie biodrowym, gdyż Jakub został porażony w staw biodrowy, w ścięgno biodra. Tak. <clears throat> Bardzo ważny rozdział, tą walk- ta walka z Bogiem, która mm, <clears throat> jest. Yy, no właśnie. Tutaj jest o tym informacja. Bo byłeś mocny przeciwko Bogu. Mm. Tak, tutaj jest zastanawiające o tym imieniu Izrael, bo tam jest kilka opcji. Yy, tak, i tutaj jest o tym właśnie, że zobaczył Boga i nie umarł, tak? Bo oni myśleli starożytni w ten sposób, że jeżeli się zobaczy Boga, to się umrze. Hmm. Dobra, jeszcze zerknę tutaj. Yy, właśnie, dlaczego ten yy, Jakub? No tak, to była historia właśnie, że Jakub robił przygotowania jak do wojny. <clears throat> Rozdzielał obozy i tak dalej, bo nie wiedział, co go czeka. Hmm. Zabezpiecza się, tak. Do, jakby do wrogiego kraju się z, wybierał. Hmm. No i to charakterystyczne też stwierdzenie, to ono się bardzo często potem przewija, jeżeli się komuś coś zawali i potem się go o coś prosi, to zawsze mówili: Panie mój, tak. Sługa twój, jam jest twój sługa, ty mój Pan. I tak samo tu właśnie Izaak. To chyba jest pierwszy moment, kiedy taka forma jest używana w Biblii, bo chyba wcześniej nie było. Ale potem będzie wielokrotnie. Jak ktoś komuś coś nabroi, to potem się do niego zwraca Panie mój, żeby pokazać swoją pokorną postawę. Powiem szczerze, ta cała historia, czy z Labanem, czy tutaj z Ezawem, bardzo mi przypomina, no, jakby to powiedzieć, funkcjonowanie, co należy robić, kiedy z kimś wchodzisz w jakiś konflikt. Że należy przyjąć tą postawę pokorną, żeby nie zaogniać konfliktu. Tutaj Jakub robi wszystko, żeby nie zaognić konfliktu.
Natomiast zdaje sobie sprawę z tego, <clears throat> jak bardzo Ezaw jest zły na niego za to błogosławieństwo. I się zabezpiecza po prostu. Czyli robi, oprócz tego, że modlił się tam, tak, modlił się wcześniej, oprócz tego, że go prosił, to jeszcze mimo wszystko jakieś tam wentyle bezpieczeństwa robi. Czyli właśnie dzieli obóz, wysyła poselstwo i tak dalej, żeby w razie czego się zabezpieczyć. No właśnie, weźmy tą tajemniczą opowieść, bez wątpienia jahwistyczna. Chodzi o walkę Jakuba z Bogiem w sensie fizycznym. Mhm. Imienie jednak Jahwe. Penuel, oblicze Boga i dać początek imieniu Izrael. Tak, i to wymuszenie błogosławieństwa. No to coś, co właśnie też jak przed tym, przed ojcem swym wymusił trochę, tak? Wymusza błogosławieństwo, tak mu zależy na tym błogosławieństwie. Zdaje sobie sprawę z tego, że nie miał nic, a ma wszystko, tak? Ma dużo, więc wie, jak bardzo to błogosławieństwo jest istotne. No w tamtym czasie to ono było wręcz taki, miało wręcz hir-, fizyczny charakter, tak? Jak w przypadku, gdy Izaak to błogosławieństwo dał Jakubowi, już nie mógł go dać Ezawowi, bo dostał to błogosławieństwo od ojca, a potem przekazał synowi i to było właśnie to błogosławieństwo, to konkretne. Tak, i ta scena stała się objaw-, takim wyrazem, obrazem walki duchowej oraz skuteczności usilnej modlitwy. Tak, Pan Bóg chce, żebyśmy się do Niego modlili, no właśnie, w pokorze. Czasami nawet jest w stanie nasze bunty przyjąć, tak? Bo wtedy wie, że jesteśmy szczerzy, kiedy się buntujemy, kiedy jesteśmy w jakoś tam, w jakimś niepokoju, kiedy nie jesteśmy tacy mm, odizolowani. Tej bliskości Pan Bóg od nas żąda. Nawet czasami no, jest w stanie nasze, nasz gniew jakiś zaakceptować bardziej niż taką letniość, tak? No. Dobra, kończę na dzisiaj. Postaram się do wieczora ten trzydziesty trzeci zrobić, bo jestem jeden dzień opóźnienia. Dobra, do zobaczenia.